Witam Cię bardzo serdecznie, Ania Ursa z tej strony. Aktualizacja czytania, co on, ona myśli, czuje, planuje, ukrywa. Przyszłość relacji, rada dla wszystkich związków i relacji, takich stałych, bym powiedziała, z kontaktem. Potem będzie czytanie dla osób bez kontaktu, a trzecie będzie czytanie dla osób relacji duchowych, bratnie dusze, bliźniacze płomienie, gdzie jesteście połączeni z kimś bardzo mocno energetycznie. Tak to zrobimy. Jeżeli starczy czasu dla bardzo trudnych związków, to może nawet nie wiem, czy dzisiaj zdążę, zobaczymy. Dla bardzo trudnych związków też zrobię czytanie, bo jestem o to proszona już któryś raz z rzędu, więc zrobię to dla Was. Także dobra, skupiamy się, skupiasz się na sobie i na tej osobie, z którą jesteś w stałej relacji czy w stałym związku, tylko dla tych to jest czytanie. Zamknij oczy, potem wybierzesz jeden obiekt, trzy kamyczek, który Cię przyciągnie w jednej chwili. Zajmujemy się tutaj krystalomancją, czytaniem za pomocą kryształów, kamieni i różnych obiektów, które mi spasowały, aby gdzieś coś swojego tutaj dorzucić, jakąś swoją interpretację dorzucić do tego tutaj wszystkiego, co jest. I pamiętaj, jest to czytanie ogólne, bierzesz wszystko, co dobre dla Ciebie, a resztę zostawiasz dla innych. Gdyby rezonowało, pasowało, proszę o łapkę w górę, serduszko, udostępnienie, obserwację oczywiście, bo robię te czytania tylko dla obserwujących czy subskrybujących tutaj kanał czy konto na TikToku. I kochani, możecie też napisać komentarz, jeżeli faktycznie rezonowało i w której części, w jakim punkcie, też będzie mi miło, bo ja zawsze czytam Wasze komentarze i stąd też mogę wiedzieć więcej na temat właśnie swojej interpretacji, czy ona jest zgodna z tym, jaką sytuację ktoś z Was ma. Także to dla mnie też jest ważne. Dobrze, jeszcze raz. Zamykamy oczy, skupiamy się bardzo mocno na tej osobie. Związki stałe, relacje z kontaktem, co on, ona myśli, czuje, planuje, z kontaktem. Ojku, zamknąć oczy, nie podglądać. Nie podglądać, miśki i słoneczka moje. <laughs> Dopiero teraz otwieramy oczy. Który Cię przyciągnął? Obiekt numer 1, obiekt numer 2, obiekt numer 3. Uhuhu. Lecimy szybko.
Oj, kurczę, wzruszyłam się tutaj. Co się tutaj dzieje? Ho! Co ta osoba o tobie myśli? Uwielbia cię, kocha cię, mimo swoich problemów i być może ciężkiego charakteru, czy dużo jakichś dziwnych zachowań, czy ciężkich emocji. Ta osoba widzi w tobie kogoś pięknego, cudownego i nie wyobraża sobie nawet, żeby cokolwiek mogło się między wami zmienić w takim kontekście, żebyście się mogli rozstać, rozejść. Co ta osoba o tobie myśli, powiedziałam, co ona do ciebie czuje. W środku serca, ale teraz aż mnie po prostu przeszły takie ciary i takie ciepło w sercu. W środku serca czuję taką niesamowitą miłość do ciebie i ogień, i fascynację, i pożądanie. Awenturyn. Żółty i pomarańczowy, to jest wszystko. Tu jest taki ogień, tu jest wow. Że nawet ona chyba, tak mi się wydaje, że nie jest w stanie ci nawet tego powiedzieć, tak jak ona to czuje, bo to jest takie strasznie w niej zakorzenione i nie jestem pewna, czy jest w stanie ci nawet to powiedzieć, czy nawet kiedykolwiek ci powiedziała, no nie wiem, bo to jest tak w środku w niej, w czakrze serca bardzo mocno w niej. Co ona przed tobą ukrywa? Jakieś problemy, rozterki, boryka się z jakimiś problemami właśnie i martwi się bardzo mocno, martwi się, czy da sobie radę, czy ogarnie wszystko w przyszłości, czy zapewni tobie i wam razem przyszłość. Jeżeli wy macie dzieci, czy nie wiem, czy osobno, czy razem, to też martwi się o przyszłość tych dzieci. Jeżeli chciałaby mieć z tobą dziecko, to martwi się, czy ona da radę po prostu utrzymać dzieciątko, tak? To mamy w ukryciach. Czego by chciała? Wspólnej przyszłości z tobą w każdym dniu jej życia i twojego życia. Przyszłość między wami, spotkanie bardzo mocno intymne. To zresztą to ty to poczujesz. Poczujesz, że ty jakby jesteś troszeczkę inaczej traktowana, traktowany niż wcześniej. Rada. Nie mam rady. To wszystko się dzieje samo. I po prostu bądź tutaj sobą. Nikogo nie udawaj. Nie próbuj jakoś grać, nie próbuj wywierać na tej osobie jakiegoś wpływu, czy próbować czegoś wyciągnąć od tej osoby. Nie, to ma się samo dziać, samoistnie. I tak jak teraz się dzieje, to jest wszystko dobrze. Piękne macie to czytanie. Dziękuję ślicznie. W środku czytania, czyli ten kamień, to jest ametyst, a nie wiem, czy to jest lapis lazuli, czy to jest awenturyn niebieski. Nie mam pojęcia, musiałam sobie sprawdzić, jakie te kamienie zamawiałam, bo tych nazw to jest tyle, że nie jestem w stanie tego ogarnąć. Lapis lazuli byłby bardziej taki niebieskawy, granatowy, nie? Ale to też jest związane z czakrą gardła, a to jest uleczenie fiolet. Powiem tak, co ta osoba o tobie myśli? Jesteś w jej głowie cały czas. Cały czas. Na okrągło. Co ona do ciebie czuje? Jezus, to jest taka miłość, że ja nie potrafię tego nawet wypowiedzieć. Nie potrafię tego nazwać. Pytanie, czy ona ci to deklaruje, czy nie. Bo wydaje mi się, że jest tu problem z takim naprawdę odpowiednim nazwaniem tych uczuć, które ma do ciebie. Ale mówię, tych pozytywnych, pozytywnych. <laughs> Tak zobaczyłam z daleka, to albo pokazał mi się jakiś miś, albo właśnie jakieś zwierzątko. Jak zobaczyłam z daleka to ułożenie, co ci w ogóle to mówi, to ułożenie tych kamyczków? Też takie ciekawe, nie? Głowa i łóżka dwa, no nie wiem, nie wiem. <laughs> Co ona przed tobą ukrywa? Strach. Strach, może bardziej to spróbuję skonkretyzować. Strach o przyszłość. Strach o to, co by mogłoby się wydarzyć między wami, gdyby doszło do kłótni, agresji, do cichych dni, do jakiegoś takiego spadku energetycznego u któregoś z was. Co by się wydarzyło, co by się mogło wydarzyć, gdyby na przykład tamta osoba miała gorszy humor, albo ty, czy gorszy czas, czy kondycję. Boi się o to, nie wiem dlaczego, o reakcję, o przyszłość, gdyby tak się miało wydarzyć. Strach. Co tak naprawdę by chciała? No być z tobą, tworzyć z tobą dalej związek. Dla niektórych z was zalegalizować związek, czyli tutaj mowa jest o ślubie, prawda? Czy cywilny, czy kościelny, czy jakikolwiek inny ślub, bo no różne religie tutaj mamy ludzi o różnej narodowości na tych moich czytaniach.
Bądź jakaś taka umowa między wami, która by was bardziej jakoś połączyła. O właśnie coś takiego. No tego by chciała. Na pewno. I teraz jeszcze takie coś tutaj do mnie przyszło, że jeżeli wy się staracie o dziecko albo będziecie mieć dziecko, to ona wtedy wie, że takie coś będzie musiało się wydarzyć. Tak, to już na pewno. Jaka jest przyszłość między wami? Jeszcze bardziej tutaj ktoś z was się w kimś zakocha. Jeszcze więcej tu jest uczuć i emocji, bardzo ładnych. Jeszcze więcej niż do tej pory. Tu jest bardzo dużo takiej bliskości, ciepła, przytulania się, spania ze sobą obok siebie, głaskania. To jest też uzdrawianie, czyli jakby przechodzicie na jakiś inny poziom tej właśnie relacji czy związku. Stajecie się bardziej tacy połączeni ze sobą. W sensie, tak jakbyście mieli być ze sobą już w takim związku, bardziej takim już z dłuższą, na przykład, no po prostu z dłuższym, jak to się mówi? Stażem, o, z dłuższym stażem. Tak jakbyście mieli być za chwilę już tak ze sobą zżyci, że zachowujecie się jak stare, dobre małżeństwo, a dla wszystkich, którzy są długo ze sobą w związku, wy stajecie się bardziej dla siebie tacy dobrzy, tacy współczujący, tacy bliscy sobie bardziej. O, tak bym to powiedziała. Jaka jest rada? Ktoś z Was ma problem ze zdrowiem i proszę tutaj o to, żeby ktoś poszedł się zbadać, bądź zaczął się leczyć. Tak, taka jest rada. Dokładnie taka jest rada. I to mówi wprost, nawet ten ametyst też jest kamieniem uzdrawiania, nie tylko tutaj relacji, ale też własnego uzdrawiania. To jest bardzo komuś z Was potrzebne. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. No i co my tutaj mamy? Poczekajcie tutaj na chwilkę. Trójeczka musi na chwilkę poczekać. Właśnie, czy trójeczka na coś czeka? Bo ja muszę się podpiąć pod kabel. O, bo miałam 5%. Co ci mówi piątka też?
Na spotkanie, słyszę, na spotkanie. Żółta serpentyna, energia męska i to kółeczko. Dobra, szybko. Co ta osoba o tobie myśli? Nie może się doczekać na spotkanie bądź na coś. Nie może się doczekać. Wy tam macie już różne sytuacje, to nie będę zgadywać na co. A. Na spotkanie, B. Na coś, o czym ty wiesz. Trzy kropeczki już zostawiam dla ciebie do wypełnienia. <laughs> Takie są myśli w twoją stronę. Co ona do ciebie czuje. Ale ktoś z was już wie, co ona czuje. I tutaj nie ma nic innego, co ty byś musiała, czy musiał się bardziej dowiadywać, co bym ci mogła powiedzieć. Każdy z was, kto wybiera tą trójkę, doskonale wie, co ta osoba do ciebie czuje. Może z poprzednich czytań, albo po prostu macie taki kontakt ze sobą. Ta osoba jest w miarę szczera, otwarta, więc wiecie, tutaj trójeczka wie. Wie, co czuje tamta osoba. Co ona by chciała być przy tobie, przytulić się do ciebie, dotknąć twojej dłoni, poczuć ciepło, ale to przytulenie tutaj najbardziej czuję. Takie poczucie bezpieczeństwa ona jakby odczuwa w momencie przytulenia się do ciebie, czy nie wiem, położenia się obok ciebie, czy spania z tobą, takie ma poczucie bezpieczeństwa i tego by chciała. Tego jej bardzo brakuje. Też jest coś z ustami tutaj, albo uwielbia twoje usta, albo ty jej usta uwielbiasz, trójeczko, albo lubi po prostu dotyk ust twoich do jej ust, albo po prostu lubi pocałować się z tobą. Ten pocałunek jest tutaj też ważnym elementem tej relacji. Nie wiem dlaczego, ale tak się pokazało. Co ona przed tobą ukrywa? Ona ma czasami takie myśli, że wątpi w to wszystko. I ostatnio też miała takie uczucia, co zostało nagle to zażegnane przez, nie wiem, jakąś twoją reakcję czy rozmowę z nią, ale miała takie poczucie, że chyba to nie ma najmniejszego sensu i trzeba się wycofać, że nic z tego nie będzie. Miała takie coś i to było bardzo mocne. Wycofać, nic z tego nie będzie, ty mnie nie chcesz. Ktoś z was też jej coś powiedział, co utkwiło jej w głowie. Nie wiem, czy to chodziło, że ktoś z was powiedział, że jej nie chce, czy nie ma do niej jakichś takich uczuć, czy nie potrafi się zaangażować, czy jeszcze to nie ten czas. Ale wy nie byliście, ale trójeczka nie była w tym szczera. No, trójeczka nie była w tym szczera.
Powiedziała coś trójeczka, może mówię do jednej osoby i ją to bardzo mocno zabolało. Może nawet nie tyle zabolało, bo chyba się domyślała i wiedziała, że tak będzie, ale co ją tak jakby przywołało do porządku i co spowodowało, że jakby wróciła się troszeczkę o krok do tyłu i tak jakby sobie myśli, no chyba tutaj nic z tego nie będzie, no ale wy jakby tutaj trójeczka też potem zareagowała w jakiś sposób, co ją uspokoiło, stąd być może jest trochę lepiej niż w zamierzeniach tej osoby miałoby być. O, tak bym to chciała powiedzieć. Przyszłość między wami, no tu jest połączenie między wami, pokazuje się. Namiętność, bliskość, chemia, intymność. Bardzo, bardzo mocne połączenie. Ktoś z was w taki sposób jej próbuje okazywać uczucia albo będzie chciał jej okazać uczucia. W taki właśnie sposób poprzez tą bliskość, fizyczność. Ale jaka jest rada? Słuchajcie, powiem może do jednej osoby, która to słucha. Tu jest ostatni moment na to, ostatni moment, aby być z tą osobą szczerym. Bo, uwaga, teraz to czuję całkowicie, to idzie cały czas, jest takie połączenie bardzo mocne z tobą, więc ja mówię to, co idzie. Jeżeli ty w najbliższym czasie, nie wiem kiedy to będzie, w listopadzie czy w grudniu, czy kiedy tam wy macie się zobaczyć, spotkać, czy właśnie okazję mieć, spędzić ze sobą tak indywidualnie ze sobą, we dwoje czas, to tu jest powiedziane, że masz ostatni, tutaj trójeczko to jest dla ciebie rada, masz ostatni moment i ostatnią szansę, żeby się przed nią otworzyć w uczuciach i emocjach do niej, takie jakie naprawdę czujesz i które w sobie masz do tej osoby. Bo jeżeli tego nie zrobisz, ta osoba taką widzę energię, taką widzę osobę, której opadają ręce i mówi nie, ja się wycofuję, to nie dla mnie. I to może być takie definitywne, że już nie będzie powrotu, nie będzie możliwości spędzania razem czasu, nie będzie możliwości zaproponowania już potem czegoś, no bo ty też się za nią, znaczy za nią, ty też się zablokujesz, no bo nie będziesz miała trójeczko wyjścia. Więc jest tu taka informacja.
Jeżeli też jest taka rada, jeżeli ktoś z Was uważa tą osobę za naprawdę lojalną, szczerą, odpowiedzialną, dobrą, o bardzo dobrym sercu, taką, z którą można budować stały, stabilny związek już na dłuższy czas albo nawet docelowo do końca życia, to musielibyście jej coś zaproponować przy najbliższej możliwej okazji. Bo ja nie wiem, kiedy to się wydarzy. To jest czytanie jakby no, takie ogólne na przyszłość. Ta przyszłość u mnie jest różna, pokazuje się różna, nawet do 2 miesięcy, tak, ta przyszłość, która się pokazuje, że no jest tam ten kontakt z tą osobą i jest to połączenie fizyczne, ale tutaj mówimy o czymś, co ona jakby by potrzebowała, co nawet może o tym ci nie mówić, ona by potrzebowała czegoś więcej. Czegoś więcej, czego tutaj brakuje. I ty dobrze wiesz, o czym ja mówię. <laughs> No. No tak. Ale ktoś z was mnie posłucha i to będzie bardzo dobra decyzja. Ja czekam tylko na komentarze. Posłuchałam, posłuchałem i przez to zaczyna nam się lepiej układać. Przez to jest więcej szczęścia, miłości, harmonii i porozumienia, zrozumienia. Ja tylko czekam na takie komentarze. Poczekam sobie spokojnie do tych 2 miesięcy. <laughs> No albo dłużej, no nie wiem. Dla niektórych z Was jest to bardzo też, może być to na już, nie? Że możecie gdzieś tam się już chcieć spotkać i jakby ona czeka właśnie, bo nam tak wyszło, że ona czeka na to spotkanie, czyli już gdzieś jakiś termin mógł zapaść. Więc może to nie jest taka odległa przyszłość. No ale taka jest rada, obojętnie o jakiej przyszłości mówimy. Jeżeli ktoś z Was tego posłucha, no naprawdę, no czemu sobie odmawiać tego szczęścia i radości? Ja nie wiem, czemu to robicie. Niektórzy z Was oczywiście, bo nie mówię, że wszyscy, ale większość z Was jest taka prośba, aby to zrobić i to jak najszybciej. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie, do kolejnych filmów, pa pa!